Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Jak zawsze wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. Na dole jedno kliknięcie pomaga rozwijać cały kanał, także dziękuję serdecznie. Nie ma nudy w poniedziałek. Jeżeli ktoś chciałby przewijać od razu do typów, to macie tutaj magiczny suwak. Ja na przykładzie tego kuponu wytłumaczę, jak działa promocja ze zwrotem kasy za przegrany kupon do 200 zł, bo jeżeli ten kupon grupowicza nie wejdzie, to po prostu dostaje 200 zł zwrotu do jednokrotnego obrotu po kursie 2,14. Jak taką promocję sobie zgarnąć? No jeżeli nie macie konta w Betclicu, to jest legalny w Polsce bukmacher, a założycie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiamy, tak jak widzicie na tym banerku, to możecie sobie stworzyć pierwszy kupon do 228 zł. Obojętnie jaki, to nie musi być taki kupon, który tu widzicie. Po prostu jeżeli ten wasz pierwszy kupon nie wejdzie, to przy tej stawce, bo to jest maksymalna stawka w tej promocji, dostajecie 200 zł zwrotu, 28 zł to podatek. No i tak jak mówiłem, możecie sobie zagrać za mniejszą stawkę, wtedy po prostu dostaniecie mniejszy zwrot. Zwrot stawki minus podatek za pierwszy przegrany kupon. Aktualna promocja do odebrania dla każdego. Link rejestracyjny jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. W minutę można założyć konto i działać. Zanim przejdziemy do samych kuponów, to jeszcze odpalamy konkurs, jak na każdym filmie. 5 dyszek do zgarnięcia. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? No subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem i w komentarzu typujecie dokładne wyniki minuty pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Teneryfą a Almerią. Dopisujecie swój login gracza z Betclica, typujemy do 21. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. No i jeszcze na szybko zapraszam do naszej grupy na Facebooku, no ponad 100 tysięcy ludzi, 100 tysięcy typerów i mnóstwo się tam dzieje. Link jest w opisie pod tym filmem, skakujcie też na Instagrama, tam dodatkowe kupony, których tutaj po prostu na YouTubie nie ma i teraz już możemy startować z tym kolejnym materiałem tworzonym przy współpracy z Betcliciem. No i właśnie, zbliża się wielkimi krokami Fame MMA i dzisiaj trzy kupony na to wydarzenie. Zaczynamy powoli tutaj serię filmów właśnie z Fame MMA, bo tych kuponów zawsze jest mnóstwo. Bardzo wielu z Was sobie to obstawia. Dzisiaj takie mocne, nie chcę mówić taśmy, bo są po 4 zdarzenia tak naprawdę na tych kuponach, ale kupony z mocnymi, mocnymi wygranymi, dużymi kursami AKO. Jeżeli chodzi o dwa kupony i jeden, to taki powiedzmy pewniaczek. Dobra, zaczynam od tego najmocniejszego, to jest kupon od Marcina. Tutaj mamy 4 zdarzenia i od razu widzicie, że... Aha, no jeszcze jedna ważna rzecz. Jeżeli chodzi o obstawianie Fame MMA, to obstawicie to tylko i wyłącznie w Betclicu, więc tym bardziej, jeżeli ktoś nie ma konta, a chce sobie huknąć coś pod Fame MMA, no i zgarnąć przy okazji tą promocję, o której mówiłem na samym początku, to jeszcze raz odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, do tego linku rejestracyjnego, no bo tak jak mówiłem, z legalnych bookmacherów Fame MMA obstawicie tylko i wyłącznie w Betclicu. Wracamy do kuponu Marcina, mamy 4 zdarzenia i od razu widać, że to jest kupon na no, underdogów, na niefaworytów. Przede wszystkim zwycięstwo Kuby Posta po kursie 4,25 może się rzucać w oczy. Do tego Marcin dorzuca zwycięstwo Szeligi, Pasuta i Popka. No czyli Tak jak widzicie, kursy bardzo duże. No cztery takie kursy na jednym kuponie to generuje AKO 62, więc ogromny kurs ogólny kuponu, 350 zł na stawce i 17 261 zł do wygrania. Oczywiście nie takie rzeczy już się działy na tego typu wydarzeniach, ale czy cztery takie zdarzenia na jednym kuponie się mają prawo udać, to musicie ocenić sami. Dalej mamy kupon Grzegorza. Ten jest już mniej ryzykowny, bo jest kurs 12, a też z czterech zdarzeń, taka sama stawka 350 zł, a tylko 3440 do wygrania. I tutaj mamy mieszankę underdogów i faworytów. Jeżeli chodzi o faworytów, oczywiście zdaniem bukmacherów, no to mamy Japczana i Nitro po kursach 1,50 i 60 i do tego dwóch underdogów, bo jest Hater po kursie 2,35 i jest Polak po kursie 2,20 i tutaj, tak jak widzicie, z tych 350 zł 3440 do wygrania, więc taka propozycja od Grzegorza i taki zupełnie najmniej ryzykowny kupon z tych trzech to jest propozycja od Filipa, też cztery zdarzenia i tutaj, jak już widzicie, tylko sami faworyci. Za to większa stawka, bo jest 5500 zł wsadzone i z 500 zł 2050 do ugrania, czyli może być 1500 profitu i mamy zwycięstwo Tejkwana, mamy zwycięstwo Araba po niskich kursach 1,48, 1,45, mamy zwycięstwo Ferrariego po kursie 1,55, najwyższy na tym kuponie i najniższy zwycięstwo Parka po kursie 1,40, więc na początek tej serii filmów z Fame MMA coś takiego, czyli takie no, dosyć szalone kupony. Oczywiście jeżeli część z Was w ogóle olewa w Fame MMA, to tych filmów nie trzeba oglądać, ale wiem, że jest tutaj też bardzo dużo osób, które sobie to grają i gdzieś tam śledzą, co grają inni, więc na start trzy takie kupony. Oczywiście przypominam, że to co zawsze, to są propozycje innych graczy, jeżeli coś sobie chcecie skopiować, a nie wejdzie, to bez żadnych pretensji, bo mam nadzieję, że tutaj wszyscy traktujemy to jako zabawę, bo tak trzeba to traktować, a nie jako sposób na zarobek. Też na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych wszystkich grup. Linki w opisie pod tym filmem, zachęcam do brania udziału w konkursie i słyszymy się niebawem. Dobrego dnia, nara!